No cześć, z tej strony IG. To jest kolejna część z gry The Battle Cats. Ja wcześniej byłem gościem u Jezyk Game'a, a teraz Jezyk Game jest u mnie.
Elo, elo!
No i no cóż, co tu więcej mówić.
Włączyła nam się gra i musimy nagrywać ten poziom od nowa.
Niestety, ale no, na pewno wygramy.
Ale i tak poczujemy moc akskatów.
Obiecuję. To są zwykłe koty, które teraz, jeżeli nie obejrzałeś jeszcze poprzedniego odcinka, a chcesz zobaczyć, jak gramy w Chinach, to polecam ci wejść. Teraz jakie koty wystawiam, to są zwykłe koty, które po prostu idą i gryzą, tak jak zwykłe koty.
No takie.
Ten tutaj chory psychicznie kot, który się często poci, daje nam pieniążki.
Czemu chory publicznie?
No nie wiem, każdy normalny kot patrzy się w słońce
No nie wiem.
i pokazuje rękę.
No tak szczerze. Dlaczego niektóre osoby, no tak, no to jest niby słodkie, że na drzewach swoje inicjały dają, ale kto normalny bierze nóż na randkę?
No nie wiem, ja bym tutaj trochę pomyślał nad tym rozważaniem język. Bo to jest dość skomplikowane, bo te osoby... Zobaczę, co tu się w ogóle dzieje.
Akskaty idą. Yeah.
To jest dość interesujące stwierdzenie, ponieważ... No cóż. Te ludziki się bardzo kochają.
Powiem ci tyle. No.
No i po prostu zrobią dla siebie wszystko.
No. Oczywiście tutaj są też takie małe ludziki, które są takie same jak akskaty.
Bardziej wytrzymałe, to ci powiem, ich jest więcej i więcej obrażeń na pewno zadają.
No. No. Ej, a idź, powiem ci tyle. Nie mówi się, kiedy masz przy buzi i od ręce.
Czy ja trzymam ręce przy buzi?
No, wtedy trzymałeś.
Nieprawda. Dobra, jak widzicie, nasze koty już atakują wieżę tajlandzką. Ma już ona 468 HP z tysiaka. Nasza ma 1000 na 1000, mamy nawet fire. Chciałem wam pokazać strasznie, ale no kurczę, jakoś nikt mnie nie atakuje.
No.
Ale no cóż, no wygramy bez tego, to nawet lepiej, bo wtedy się okaże, że